Another place, another time, another hand to touch, another sun to shine. You got me deeper than deep and I'm constantly blinded. I'm running around, but there's no place to hide. I start to talk in my sleep, our souls are divided. Why can't they forgive me these demons inside? Deeper than deep and I'm constantly blinded. My heart starts to shiver for it was not enough. I start to talk in my sleep 'cause our souls are divided. How can it be that you're ready for love?
Cześć, z tej strony Zewer i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak sami widzicie, zaczynamy sobie nową, małą serię z L S A jedenaście. I tak, od razu na wstępie, odcinek ten jest wrzucony tak bardziej na próbę. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jeśli będzie oglądalność i w miarę jakieś fajne komentarze, myślę, że na pewno będziemy tę serię kontynuować. Ogólnie grać sobie będziemy właśnie na takich, jak tutaj widzicie, typowo polskich, małych maszynach, na takim właśnie też mniejszym gospodarstwie. Ogólnie to jestem w trakcie oczekiwania na kombajnistę, bo mam tutaj do skoszenia taki jeden kawałeczek, tutaj zaraz przy domu. Nie wiem, ile tutaj może być areałowo, naprawdę skromny kawałek jęczmienia. Myślę, że w międzyczasie pokażemy sobie maszyny, jakie tutaj mam. No to pierwszy z nich to jest Ursus C trzysta sześćdziesiąt. No stan taki jak widać, nie za dobry. On już jest tutaj przygotowany do wyjazdu z taką oto autosanką. Tutaj mamy w naprawdę ciekawym stanie Ursusa C trzysta pięćdziesiąt pięć. W miarę dobrze zachowany. Tutaj w miarę zrobiony taki bardziej pod oryginał. Tutaj za nim mamy przyczepę, samoróbkę, chociaż to bardziej taki wóz drewniany niż przyczepa. Ale też myślę, będziemy z niego od czasu do czasu korzystać. Mamy tutaj pług piąteczkę do podorywki.
Brony piątki, też troszeczkę odświeżone, zgrabiarka, motyl, tu taki agregat do w sumie uprawy przedsiewnej i jeszcze tutaj prasę do kostek oraz poznaniaka trzymetrowy. I z maszyn myślę, że to by było na tyle. Także widzimy się już na polu.
You took a piece of my heart. I never thought that this could fall apart. You said you fell in love, and this was more than I had ever been afraid of. Another life, another happy ending. It cuts like a knife, another place.
Także witam po krótkiej przerwie. Jak widzicie, kosimy, powoli kosimy. Ogólnie powiem wam, że myślę coś powoli nad remontem tego ciągnika, bo jednak on jest już dosyć mocno wypracowany, a to jest jednak, można powiedzieć, główny ciągnik tutaj. Także w następnych odcinkach coś będziemy myśleć. Zobaczymy, ile tutaj mamy na tej przyczepie. O, tu jest jeden zbiornik, mniej więcej dwa zbiorniki wchodzą z bizona na taką autosankę. Nie jest za szczelna, przez to muszę <laughs> plandeki rozkładać, ale damy radę tutaj. No, a tutaj bizon jodowy, też w fajnym stanie. Myślę, że wam tutaj wrzucę jakieś przebitki jeszcze z nim.
You got me deeper than deep, and I'm constantly blinded. I'm running around, but there's no place to hide. I start to talk in my sleep, our souls are divided. Why can't they forgive me these demons inside? Deeper than deep, and I'm constantly blinded. My heart starts to shiver, for it was not enough. I start to talk in my sleep, 'cause our souls are divided. How can it be that you're ready for love?
Dobra, bo my tutaj gadu gadu, a tutaj trzeba pod kombajn podjechać. <laughs> Mamy już cały kawałek skoszony. Podejrzewam, że tam pełnego zbiornika on nie ma.
No, muszę wyskoczyć tutaj, drzwi otworzyć. Pokażę Wam od razu, jak przechowuję tutaj to zboże. Ono generalnie tutaj tak to składuję. Otworzymy sobie też tutaj. Dobra, wjeżdżamy. No tutaj powoli, żeby nie przyhaczyć gdzieś czasem. Myślę, że sobie to tutaj już na spokojnie to zrzucę. W tym odcinku to będzie na tyle. Rozładuję sobie to na spokojnie i w następnym będziemy kosić dalej. Także co, to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.